Co to jest? Fajne. Ja się zgubiłem znowu? Możliwe. Wiedziałem, że tak będzie. Żeby. Aaaa! Uuu. Uuu. Nagrywanie uruchomione. Fuck yeah. Seria Minecraft PT to nie tak. To. Możliwe. Jestem na świecie. Fuck yeah. Dobrze. Siemaneczko wszystkim z tej strony ZÓLU. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Minecraft. ZÓLuwisko i przygoda. Tak. Dzisiaj będzie wyprawa. Chyba nie tak. Yo. No, ogólnie mam plan na dzisiaj. Uż, przepraszam. Dzisiaj mam niesamowity vibe na Minecrafta. Andrzej, i ja tu chciałem położyć skrzynkę. I w tej skrzynce będą śmieci. Dokładnie. To biorę. Puste. Dobrze, niech będzie puste. Nie, ja miałem dwa kilofy, prawda? Oj, chuj. Nie zauważyłem. No cóż, będzie kopania dzisiaj. Za dużo ma. O chuj mi to nie, to też nie. Idziemy. Jeszcze jedna rzecz. Chuj, może być to nawet. Idziemy. <clears throat> Dzisiaj mam taki vibe na Minecrafta. Od paru dni chciałem nagrać, ale <clears throat> nie wychodziło. Z powodu pracy i tak dalej. Plan jest taki, idziemy w tą stronę. Kanion. Ale idziemy dalej. Trzeba się trochę ruszyć, nie powiem. Od paru dni siedzę co chwila w tej wiosce. I akurat ustawiałem mikrofon. Ten mikrofon ledwo co się trzyma tego stołu.
Ła, kurwa.
Bym się śmiał, jakby to była jakaś zajebista struktura, a ja bym o tym nie wiedział. Już nie ma. Oprócz węgla, ale to już chuj z tym. Idziemy prosto. Czyżbym poszedł na wyprawę i zapomniał zapisać sobie kordów mojego domu? Możliwe. O bogowie, portal!
Iść. Portal duży. Złoto, bloki magmy. Skrzynka.
Wiśnia nie.
Ja pierdolę, co to jest? Złota siekierka niezniszczalstwa. Złota motyw. O! I dwa dotyk, to się przyda. To akurat się przyda. Zniszczę ule. Jeden obsydian. Skrzynka. Profit. I co chciałbym jeszcze? Te dwa bloki na pewno bym zabrał. Bogowie, bogactwo. I trochę tej magmy bym sobie pozbierał, ponieważ może mi się przy... A! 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 The fuck? I to tak działa, że jak blok magmy spadnie do lawy, to lawa znika? To też to mnie zaciekawiło. Ej, to tak działa? Naprawdę? Nie, jeszcze nie. Jestem jednak upośledzony. No, dobry start. Idziemy dalej. <clears throat> Liście. Nie wiem, czy to jest, ale... Fajne. Nie wiedziałem, że coś takiego jest. A to dzisiaj w sumie Prima Aprilis, to Minecraft zawsze coś dodaje dziwnego. Tak, ogólnie zrobiłem coś takiego, że jakbym się zgubił, to wiem, że jak to zobaczę, to będę wiedział, gdzie iść. A praktycznie to nie wiem. Zacząłem nową serię <clears throat> pod tytułem ZÓLUwisko Classic. Tam gram na modyfikacjach, które kiedyś wiele osób nagrywało. Ja po prostu sobie do tego wróciłem na spokojnie. Dlatego będziemy skakać między tymi seriami. <clears throat> O, drugi portal. Między tymi seriami, bo tam mam fajne pomysły. Tutaj tak na spokojnie. Mamy liśniczy arbuz, dobra, ognista kula, złota zbroja, złote buty. O! Jedwabny dotyk, łopata. No to mi się aż tak nie przyda. Skrzynkę biorę, bo mi się nie chce robić. To wiem, to czego mi się przyda. Hop. Ej, nie wiem, co jeszcze. Co? Magnetyt? Ty nie wiem, co to jest. Myślałem, że to jest ten. Jakiś zwykły blok. To jest jakiś taki lepszy, widzę. Jezu, spaliłem.
Kurwa.
Ja wam powiem, że...
Uuu. Dobra, stoja. A! To jak tam się to stać? Chuj. Wydaje się spoko. Chciałem skoczyć, ale się boję. Tą małą jaskinkę. Wow. A, czy okno życia jakieś. A! No kurwa, ja tam zginę. A to kusi. Chuj naj... Co to kurwa było? Kurwa pies? A! Się kurwa psa wystraszyłem. Jak one szczekają. Jezu, spokojnie, te. Już, kurwa, nic nie robię. Jezus, kurwa. Od kiedy psy tak szczekają? Spokojnie. Spokojnie, już idę, Jezu.
Bogowie mieć.
Creeper. Zawsze kurwa koło najważniejszego surowca stoi. Kurwa, dobra. Ja muszę odejść od tego, bo ja się boję za bardzo, kurwa, tych psów. W moich czasów to inne dźwięki wydawały. Proszę. Proszę. A! No, także ten. Pojebało cię? Plecy, kurwa. Chuju to mami, to tu. Krzak. Drugi krzak. Jagody. Światło, kurwa, dajcie światło. Miedzi tym razem nie zbieram. O nie, nie. A! Ja tu jestem chwilę. Nie mam już miejsca. Czemu ja zbieram jakieś wypierdalanie? I z tym, i z tym. Kurwa, nie taki był plan. Wow! A, tak, kurwa. Marchew, zajebiście. Plan był taki, żeby mieć pusty ekwipunek, nakupić tyle surowców, ile się da. No. Taki był plan. Chodziło, bo... Ja muszę mówić, że się nie udał. Creeper! Pamiętam cię, chuju, kurwa. Jebany, kurwa, chodź tu. A! Ach, na drugą stronę przyjdziemy chyba, nie? Co to są za dźwięki tutaj? O co chodzi?
Kajś.
Co się dzieje? Nie, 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 nie. A! Kurwa, prawie puściłem shift! A! Ja tam kurwa zginę. Dobra, jebać tą pszczółkę, jebać to, jebać to, jebać to, to tu. A to jak się to mi da lepszy ten? Nie, jebać to. Kurwa, znowu jakieś gówno zebrałem. Ja tam czuję, że zginę, kurwa, na dole. Chuj, spróbujemy.
Ej. A! No co kurwa ten? Drzwi. Ogarnijmy to wszystko.
Fuck yeah, diamenty.
Jeden. Ale jednak. Czekaj, wróćmy tam po... Jak był diament. Gdzie był ten diament? Tu był. Czy to nie jest tak? No jeszcze tu, że oświetlić plecy. Uuu, złoto! Fuck yeah. Jebać tego krzaka jednak. Ale nie, to nie ten... Tego jebać. To jebać. Nie wiem, co to jest. Fuck yeah. Jest dobrze. Czy to nie jest tak, że jak ja rozkopię ten? Ah, fuck yeah! Ty gdzie ja szedłem ogólnie? No tu. Nie, nie, się cofnąłem. A no. Ej. Ej! Ej! Aha. Jest tak kurwa jebane. A!
Bruh.
Co za zaskoczenia, kurwa. Kurwa, trzech na jednego też się tak mogę bawić. Ale ja z kolegami, a nie... <laughs> Nie, że trzech na... Dobra, nie było tematu. Akseloty! Fuck yeah! Czy wy myślicie o tym samym co ja? Powiedzcie, żeby się nie zabić. O, trzymam. Co jest? Nie, patrz. Nie, nie mam tego gówna! Nie, nie! Chciałem zrobić wiaderko i je zabrać. Nie mam tego. W craftingu, kurwa. Niczego, żeby zrobić ten... Co to jest? Fajne. Wiedziałem. Dobra. Chociaż wiem, gdzie są. No ale ja nie wiem, gdzie ja jestem. Gdzie ja kurwa jestem? Jak wyjść do góry, kurwa? Mam plan. Misja Akseloty. Jak ja tu kurwa wlazłem? Ja wiem, że jestem trochę kurwa głupi, ale... Jedyny sposób jest wyjść przez tu. Słyszę gówniaka. Może nie. Nie podobają mi się dzieci. Znaczy gówniaki. Zombie dzieci. Chuj z tym. Ej, nie no, ja tu kurwa wchodziłem jakoś, nie? No, to już byłem. Nie. Wiedziałem, wejdę w jakieś gówno i tu umrę. Wiedziałem. O, to jest coś, przez co bym kurwa... Tak, to jest to miejsce, dobra. Misja Akseloce. Czas start. Uuu, to zajebiście wygląda. Dobra. Etap pierwszy, spanie. Jaskini. Dokładnie tak. Ktoś zrobił ten manewr? Nie, jestem pierwszy. Etap drugi, wpierdolić chleb. Tak, ponieważ Mamy mało życia. Jak mało? Chuj mało. Żelazo zawsze. Nie podoba mi się ten odgłos. Bardzo mi się nie podoba. Etap kolejny. Drewno. I spróbowanie, czy nie zabić, żeby się nie zabić. Znowu. Lazuryt zawsze. Pewnie, że nikt mi nie bierze. Bo chuj mi dwie łopaty. Nie wiem. Nie ma więcej kobla. Jestem w piździe. A może i nie. Oj, jak ja tutaj wlazłem. No tak, spadłem. Nie było tematu. Świat. Shift i lecimy. Hop, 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 hop. Hop. Pójść zjebać. A! Jebane psy. Chcą, żeby się bałem. No i chuj. Wy myślicie, że jestem głupi. Ja jestem trochę. Ale nie bardzo. Jakoś mam głupawkę dzisiaj. Sorry. Misja drewno. Niezniszczalność dokładnie. Po to mi się to wzięło. I znów w jednym pociągnięciu. Dokładnie chuj, że nie mam teraz miejsca na nic. Czy ja stworzyłem crafting, czy jestem upośledzony? Możliwe, że jestem jednak. Teraz stworzyłem. Misja druga. Etap drugi mojego planu. Piecyk walki. Etap trzeci. 6 żelaza. Nie więcej, nie mniej. Dokładnie. Etap czwarty. Trzeba zrobić porządki. Jebać to. Nie wiem co to. Glina. Po chuj mi glina. Jagody wezmę. Czemu by nie? Już? 3 pierwsze biorę. 40 minut odcinka. Dobrze. Misja Akseloce i koniec odcinka. Bo mnie Janek zajebie. Znowu. A nie tędy, przepraszam. Tędy. A taki był plan. O nie. Gówno małe. Gdzie ja byłem? Na dole. Tak? Misja Akseloce. Czy to tu? Nie, to nie tu. To było tu, tylko obok. Kurwa, kaszel. Proszę, jeśli mi akseloce zniknęły, będzie mi przykro. Akseloce mi zniknęły. Misja nieudana. Kurwa mać. Nie, zniknęły mi naprawdę. Fuck, może tu niżej było. God damn it. No cóż, mamy na przyszłość wiaderka na akseloce. Aż te akseloce postanowiły spierdolić. No tak. Czasami tak bywa. Akseloce jak ludzie spierdalają. No cóż, co poradzę. Ja się zgubiłem znowu? Możliwe. Wiedziałem, że tak będzie.
Tutaj, tak. To było to miejsce. Chociaż pierwsze diamenty weszły. Chociaż tyle. Kusi. Ale nie tym razem. Tym razem i jagody.
Żelazo.
Dokładnie. Żelazo i jagody. I redstone. Też się przyda. <clears throat> Tonio to przegiąłem. Aż mi jest głupio. Żelazo. Obietny Janek montażysta. Nie wiem, czy zaczął montować. Odcinek, który trwa prawie godzinę i chodzę w nim po prostu. Także Janek, spokojnie. Wiem, że popełniłem błąd, naprawię to. Ewentualnie pogorszę. Co się może stać? Może przestać padać? O. Fajna jaskinia, ale bym to nie wrócił, jakbym sobie zrobił potki na widzenie w ciemnościach, bo nie będę oszukiwał. <laughs> Niezbyt lubię takie nowe jaskinie, są tam nie za duże. A czy niektórzy lubią takie te jaskinie nowe? Ja niekoniecznie, nie będę oszukiwał, nie zaskoczę. Niezbyt je lubię, muszę trochę nakopać jednak kobla. <clears throat> Bo ja bardziej do budowania po struktur niż jakiś tych lubimy. To jest przeznaczenie, żeby to wykopał. Ile mam miejsca? Nie, no nie mam miejsca. Dobra. Chuj z tym. Niestety przegrałem. Ale tak się wygrałem. Kurwa, ja mam deski przecież. I... Oj. Idealnie. Kurwa mać, no. O, te wylosy w tym czasie. Trochę jeszcze pójdziemy. O nie, dobra, bo już 50 minut trwa odcinek. Janek, ja cię przepraszam. Jest głupio, ale sam widzisz, jak to się wszystko dzieje. Dobra, od tego momentu już nic nie mówię. Ej, to jest to drzewo, co... Opa, kurwa. Od tego momentu już nic nie mówię i możesz to przyspieszyć po prostu. Albo chuj sobie jeszcze inaczej. Janek, ja ci przerwę nagranie i po prostu widzimy się w domu. Dobra, jestem z powrotem. <clears throat> Doszedłem. Do tego, do wioski, do domu wróciłem. Tak, tradycyjnie muszę biegać w nocy jak debil. Gdzie są schody? Tu. W końcu poświecać, bo jak ta moja strona jest bezpieczna, to to jest niebezpieczna strona. Kurwa. No, o tym mówiłem. Dobra, trzeba Mietkowi oddać łóżko. Siema Mietek, ja idę spać do swojego. No. Także aktualny stan wszystkiego wygląda nawet spoko. Nie będę oszukiwał, że nie. Mamy sporo fajnych narzędzi, bo choć że są złote, to fajne jedwabne dotyki się walnęły. Dwa diamenty mamy, 36 przetopionego złota, 4 surowego i 60 żelaza, plus te dwa wiaderka i sporo nowych rzeczy. A, i redstone. Tak. A, dajemy to huty. Jak idzie?
Damn.
Widziałeś? Zresztą przecież Zbychu! No, ale leci, jak zasuwa. No, dobra, niech się tworzy. <clears throat> W następnym odcinku sobie zrobimy. Po pierwsze trzeba już myśleć nad domkiem pomału. A jak widzicie, to jest u mnie trochę gnój z miejscem. No i to by było na tyle. I ule zrobimy. Ale to już w następnym odcinku, potem trwa znowu godzinę, prawie że godzinę. Janek obiecuje, następny odcinek będzie krócej trwał. Także no, dzięki za oglądanie. Ja byłem ZÓLU i widzimy się w następnym odcinku. Cześć, na razie, papa. O!
Idealnie.
A!